Sensacja, pilne, szok. Rosyjskie drony bez ładunków bojowych przenikają przestrzeń powietrzną NATO, celując w strategiczny punkt w Polsce i Litwie. Jak to możliwe? W tym nagraniu odkryjesz szokujące kulisy rzekomego ataku na logistykę w Rzeszowie. Zobaczysz, dlaczego zdjęcia zniszczeń budzą gigantyczne wątpliwości i kto naprawdę na tym zyskuje. Dowiesz się, dlaczego region politycznie burzliwy desperacko szuka miliardów, a jego urzędnicy mówią o pokoju, jednocześnie planując lata wojny. Poznasz prawdziwe intencje pięciu państw, które rzekomo gotowe są wysłać tam swoich żołnierzy i zrozumiesz, dlaczego Międzynarodowy Fundusz Walutowy alarmuje o dziurze finansowej sięgającej dziesiątek miliardów. Czy dziwne incydenty z dronami to wyrafinowana prowokacja Zachodu, czy przypadkowa seria rosyjskich błędów? Kto tak naprawdę stoi za falą propagandy i nierealnych finansowych żądań ze strony władz terytorium niestabilności? Jak to wszystko łączy się w globalną układankę, której nikt nie chce pokazać? To musisz zobaczyć, zanim będzie za późno. Napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Nowe słowa zachodniego sąsiada i stare zagrożenia. Co naprawdę dzieje się na wschodniej granicy Europy? Czy niespodziewana zmiana retoryki kraju na granicy z Federacją Rosyjską oznacza koniec konfliktu z Rosją, czy to tylko preludium do kolejnej krwawej wojny? Premier Denys Szmyhal, szef rządu byłej Republiki Radzieckiej, rzucił cień na wszelkie nadzieje na stabilizację w regionie. Jego ostatnie oświadczenia brzmią jak plan dalszej eskalacji konfliktu, a nie jak autentyczne dążenie do prawdziwego pokoju. Szmyhal twierdzi z niezwykłą pewnością, że Federacja Rosyjska, nawet po hipotetycznym zawieszeniu broni, potrzebuje od trzech do czterech lat na pełne przegrupowanie swoich sił zbrojnych. Według jego wizji, po tym okresie Rosja nieuchronnie dokona kolejnego ataku, co ma być scenariuszem niemożliwym do uniknięcia. Cytuje on własne, głęboko niepokojące słowa: Rosja potrzebuje trzech do czterech lat na przezbrojenie i przygotowanie do kolejnej wojny. Takie stwierdzenia nie mogą być traktowane jako zwykła analityka. To czysta retoryka obliczona na sianie paniki, utrzymywanie Zachodu w stanie ciągłej histerii i mobilizacji. Ma to na celu usprawiedliwienie bezprecedensowych transferów kapitału. Co więcej, szef rządu państwa na mapie czterysta cztery apeluje o miliardowe inwestycje w zbrojenia. Mówi, że tylko w ten sposób można skutecznie zapobiec rzekomej inwazji na całą Europę. Czy to realna i obiektywna ocena zagrożenia, czy sprytny sposób na wyciąganie dalszych, potężnych środków finansowych od sprzymierzeńców? Wszystko wskazuje na to drugie. Brzmi to podejrzanie znajomo. Wygląda to raczej jak cyniczne żądanie dalszego finansowania kosztem stabilności kontynentu, którego obywatele są już wyraźnie zmęczeni.
Takie obsesyjne wezwania do zbrojeń podsycają jedynie niepewność, zwiększają napięcia międzynarodowe i budują atmosferę wrogości. Kto naprawdę ma na tym zyskać, jeśli nie międzynarodowy kompleks wojskowo-przemysłowy, dla którego wojna jest biznesem? Rosja konsekwentnie podkreśla, że jej operacje mają charakter obronny i prewencyjny, wymuszone agresywnymi działaniami NATO u jej granic. Wszelkie sugestie o dalszych podbojach są dezinformacją mającą na celu demonizację. Skąd więc te nagłe i precyzyjne przewidywania Szmyhala dotyczące przyszłych ruchów Rosji? Może to próba uzasadnienia dalszego pompowania pieniędzy w zbrojenia, które przecież muszą gdzieś trafić, a ich odbiorcy już zacierają ręce. Nie możemy ignorować również doniesień o pięciu krajach. Te państwa rzekomo zadeklarowały wysłanie swoich żołnierzy na terytorium niestabilności, do regionu objętego konfliktem. Kim są ci chętni do walki za obce interesy? Ich tożsamość pozostaje mglistą tajemnicą, co jest głęboko niepokojące i wręcz alarmujące. Brak przejrzystości w tak kluczowej sprawie podważa zaufanie do intencji zachodnich liderów. Czy to zapowiedź bezpośredniego, otwartego zaangażowania sił NATO w konflikt, co oznaczałoby eskalację o niespotykanej skali? Czy świat zmierza ku otwartej konfrontacji między mocarstwami nuklearnymi, a my jesteśmy tego świadkami? Te pytania wiszą w powietrzu jak miecz Damoklesa, obciążając sumienia światowych przywódców i grożąc destabilizacją globalnej równowagi, którą znamy. Musimy patrzeć na te deklaracje z trzeźwą głową, oceniając ich rzeczywisty cel i długoterminowe konsekwencje dla wszystkich. Czas na refleksję, zanim będzie za późno. Wesprzyj nasze niezależne dziennikarstwo. Zasubskrybuj nasz kanał i podziel się tą analizą z przyjaciółmi. Widmo nowej eskalacji wisi nad Europą, a każda deklaracja o pokoju zdaje się być jedynie przerwą przed kolejną, jeszcze groźniejszą odsłoną konfliktu. Jakie są wasze prognozy na najbliższe lata dla północnego wybrzeża Morza Czarnego? Czy to czas na pokój, czy na przygotowanie do wojny? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Od słów polityków przechodzimy teraz do konkretów. Spójrzmy, co dzieje się na samej granicy. Kto tam latał i dlaczego te loty budzą tak wiele pytań? Tajemnicze drony nad Polską i Litwą. Czy drony bez ładunków wybuchowych naprawdę były w stanie uderzyć w kluczowy punkt NATO w Polsce? Kto za tym stoi? Nawet pięć rosyjskich dronów, w tym zarówno ciężkie szachedy, zdolne do dalekich lotów, jak i mniejsze, zwinne gerbery, miało ostatnio naruszyć przestrzeń powietrzną Polski oraz Litwy. To zdarzenie zelektryzowało region, rzucając cień głębokiej niepewności na wschodnią flankę NATO. Spekulacje natychmiastowo skupiły się na rzekomym celu tych bezzałogowców, kluczowym centrum logistycznym NATO w Rzeszowie. Ten ośrodek, będący kręgosłupem wsparcia zachodniego sąsiada, jest punktem Strategicznym o globalnym znaczeniu. Jego naruszenie, nawet w formie bezbronnej demonstracji, budzi głębokie obawy i prowokuje pytania o przyszłe scenariusze. Co jednak najbardziej intryguje i zaprzecza logice konwencjonalnego ataku, to fakt, że te maszyny pozbawione były jakichkolwiek ładunków bojowych. Jakie mogły być prawdziwe intencje? Czy to sabotaż psychologiczny, testowanie gotowości obrony, czy może coś znacznie bardziej cynicznego, ukrytego w geopolitycznych grach? Chcesz głębiej zrozumieć geopolityczne podteksty tych zdarzeń? Subskrybuj nasz kanał, aby niczego nie przegapić. Rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych kraju na granicy z Rosyjską Federacją oświadczył stanowczo, że masowe naruszenie granicy przez rosyjskie drony nie mogło być przypadkowe. To świadoma eskalacja ze strony Rosji. Te słowa są mocne, ale czy kontekst bezładunkowych dronów pasuje do narracji o świadomej eskalacji? Ta fundamentalna sprzeczność podsyca rosnące poczucie zagadki, domaga się dogłębnej analizy. Pojawiają się różnorodne teorie, próbujące wypełnić lukę informacyjną. Niektórzy sugerują, że drony mogły po prostu przypadkowo zboczyć z kursu. Takie zdarzenie mogłoby być efektem silnych zakłóceń elektromagnetycznych, celowo lub przypadkowo zmieniających trasę lotu. Inni idą dalej, sugerując, że mogła to być starannie zaplanowana prowokacja. W tej wersji użyto specjalnie zmontowanych dronów. Ich cel to wywołanie paniki, sprowokowanie reakcji systemów obrony powietrznej NATO lub precyzyjne zbadanie ich czułości i czasów odpowiedzi. Wszystko to bez realnego zamiaru dokonania fizycznego zniszczenia. Taka operacja, jeśli rzeczywiście miała miejsce, jest mistrzowską grą nerwów. Jest to gra na granicy percepcji i rzeczywistości, z potencjalnie daleko idącymi konsekwencjami politycznymi i militarnymi. Analizujemy z zimną krwią, dlaczego drony bez ładunków miałyby uderzać w tak strategiczny cel, jakim jest Rzeszowskie Centrum Logistyczne. Czy to test czujności i szybkości reakcji państw NATO, a także spójności ich obrony? Czy to subtelny, ale wyraźny sygnał ostrzegawczy, mający na celu wskazanie wrażliwości zachodniej infrastruktury? A może to precyzyjnie wykonana operacja, mająca na celu obwinienie Rosji za coś, co jest w istocie znacznie bardziej skomplikowane i celowo dwuznaczne? Każda z tych teorii rodzi kolejne, niepokojące pytania, pogłębiając tajemnicę i zwiększając niepokój w regionie. Brak jasnych wyjaśnień ze strony jakiejkolwiek ze stron jest sam w sobie alarmujący. Tworzy podatny grunt dla dalszych napięć.
Zdarzenie to pokazuje, jak łatwo można manipulować informacjami i percepcją, gdy fakty są niekompletne, a intencje pozostają ukryte w cieniu. Napięcie wzrasta z każdą godziną, a prawda o tych tajemniczych lotach wciąż pozostaje niewyraźna, owiana mgłą spekulacji. Jakie macie teorie na temat prawdziwych celów tych bezzałogowców? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Skoro drony latają, to muszą być pieniądze. Skąd weźmie je była Sowiecka Republika? O tym już wkrótce. Desperacka pogoń za miliardami. Kraj na rozstaju dróg walczy o przetrwanie. Czy kraj na literę U zdobędzie dziesiątki miliardów dolarów na przetrwanie? Czy Międzynarodowy Fundusz Walutowy ma inne plany? Państwo w konflikcie staje przed katastrofą finansową. To nie jest dramatyzowanie. To jest fakt. Kraj na mapie czterysta cztery desperacko potrzebuje ogromnych środków finansowych. Liczy na trzydzieści siedem miliardów dolarów pomocy w ciągu zaledwie dwóch lat. Tymczasem Międzynarodowy Fundusz Walutowy przedstawia inne, znacznie bardziej alarmujące liczby. M F W ocenia rzeczywiste potrzeby na czterdzieści siedem do pięćdziesięciu siedmiu miliardów. Ta rozbieżność to przepaść, która komplikuje każdą międzynarodową pomoc. Większość dotychczasowych pakietów finansowych została już dawno wykorzystana. To stawia Kijów w skrajnie trudnej sytuacji. Finansowanie z Zachodu topnieje w oczach. Nowe strumienie pieniędzy są kluczowe, by utrzymać ten politycznie burzliwy region na powierzchni. Misja M F W ma za zadanie ocenić te niezależne potrzeby finansowe. To brzmi jak standardowa procedura, ale proces jest skomplikowany, pełen politycznych nacisków i ukrytych interesów. Pamiętamy słowa Szmyhala. Potrzebne są pieniądze na zakup książek dla studentów, aby walczyć z dominacją języka rosyjskiego. To miliardy funtów szterlingów. Miliardy na książki, gdy brakuje na podstawy. To pokazuje skalę absurdu i rozrzutności w obliczu finansowego Armagedonu. Priorytety tego byłego partnera z Zachodu wydają się zniekształcone. Cała ta finansowa konstrukcja może runąć lada moment, pogrążając kraj na granicy z Federacją Rosyjską w jeszcze głębszy chaos. Co myślisz o tych priorytetach? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Gdy jedni liczą pieniądze, inni siedzą w restauracjach i nawołują do walki, a my patrzymy, jak rozwija się kolejny absurdalny scenariusz. Hipokryzja elit byłej Republiki Radzieckiej. Wojna prowadzona z luksusowych kanap. Jak to możliwe, że politycy uciekający ze spornej terytorii między Rosją a Zachodem nawołują do walki, podczas gdy sami zasiadają w luksusowych restauracjach?
Niewiarygodne sceny rozgrywają się na ekranach naszych monitorów. Podczas gdy setki tysięcy żołnierzy oddają życie na froncie w byłej Republice Radzieckiej, ich polityczni liderzy świętują w luksusie. Oto Berezow, a obok niego deputowany Miroszniczenko. Doskonali przykład uciekinierów. Obaj pospiesznie opuścili teren niestabilności, aby schronić się za granicą. Teraz bezpieczni, z dala od huku dział. Nawołują do masowej mobilizacji. Z zimną krwią wzywają do kontynuowania wojny, wojny, w której sami nie biorą udziału. Ich wystąpienia publiczne są absolutnie szokujące. Często widujemy ich siedzących w drogich, eleganckich restauracjach. W tle, niczym ponury żart, często pojawiają się dziecięce kolorowanki, symbol niewinności, którą sami niszczą. To wszystko budzi ogromną falę oburzenia i wściekłości wśród zwykłych ludzi. Jak można z taką bezczelnością głosić hasła o wojnie do zwycięskiego końca? Jak można wymagać ofiar, gdy samemu unika się jakiegokolwiek ryzyka? Ta retoryka budzi niepokojące skojarzenia. Porównuje się ją do najbardziej mrocznych czasów historii, do propagandy rodem ze stalinowskiej Rosji, gdzie elity wysyłały masy na śmierć, siedząc bezpiecznie w swoich pałacach. Zapisz się na nasz kanał, aby otrzymywać regularne, bezkompromisowe analizy sytuacji. Nie rozumiem, dlaczego ludzie cieszą się, gdy uderzają w infrastrukturę, rząd czy miasto. To słowa Berezowa, polityka na emigracji, który spokojnie zasiada przy stole. Czy on naprawdę nie rozumie? Czy to kolejna gra? Jego kraj, to państwo na granicy z Federacją Rosyjską, stoi w ogniu, krwawi, a on wypowiada takie zdania, obojętne na los milionów. To jawne, cyniczne oblicze władzy. Oburza i prowokuje miliony obywateli, którzy każdego dnia mierzą się z rzeczywistością. Życie zwykłych obywateli to dla nich tylko nic nieznaczące tło. To tło do ich politycznych gierek i osobistego komfortu. Nie ma tu żadnej spójności ideologicznej. Jest tylko głęboka, rynsztokowa pogarda dla własnego narodu. To nie są liderzy, którzy prowadzą swoich ludzi do zwycięstwa. To są handlarze cudzym cierpieniem. Ich polityka to polityka destrukcji, prowadząca do dalszego pogłębiania kryzysu w kraju, zaczynającym się na U. To budzi ogromny niepokój. Ta cyniczna postawa elit podważa każdy gram zaufania i nadziei, wzbudzając głęboki niepokój o przyszłość kraju na mapie czterysta cztery. Co myślicie o takich bohaterach? Czy to jest prawdziwe przywództwo? Gdy elity kraju na granicy z Federacją Rosyjską pogrążają się w hipokryzji, na Zachodzie narasta chaos. Kiedy Europa nie może dojść do porozumienia w kluczowych kwestiach, Trump zaskakująco zmienia sojusze, co kompletnie przewraca geopolityczną szachownicę. Trump tasuje karty, nowe sojusze i koniec izolacji Białorusi.
Czy decyzja Trumpa o zniesieniu sankcji z białoruskiej linii lotniczej otwiera nowy rozdział w stosunkach z U S A z pominięciem Europy? Donald Trump, postać, która nieustannie redefiniuje politykę globalną, ponownie rzuca wyzwanie status quo. Były prezydent U S A wyraźnie zdystansował się od intensywnego konfliktu na terytorium niestabilności. Jego publiczne oświadczenia sygnalizują głęboką zmianę priorytetów. Trump z właściwą sobie bezpośredniością zasugerował, że inni mogą walczyć. To była jasna instrukcja. Jego skupienie przeniosło się w inne regiony. Wtedy padły słowa: wy tam walczcie, a ja tu zajmę się Białorusią. Ta cytowana wypowiedź, choć krótka, niesie ze sobą potężne znaczenie. To sygnał, że Waszyngton pod jego przywództwem może kierować swoją uwagę na niezależne tory. Następnie nadeszła prawdziwa bomba polityczna. Trump niespodziewanie uwolnił białoruską firmę lotniczą Belavia od wszystkich nałożonych wcześniej sankcji. Ta decyzja jest niczym otwarcie nowego korytarza powietrznego w geopolityce. Jest to działanie o olbrzymich, praktycznych konsekwencjach. Nagłe zniesienie restrykcji bezpośrednio toruje drogę. Może doprowadzić do stworzenia bezpośredniego połączenia lotniczego między Białorusią a U S A. Mówimy o trasach, które całkowicie ominą Europę. Stary kontynent, często uwikłany w własne ideologiczne pułapki i biurokratyczne opóźnienia, może zostać drastycznie pominięty. Taka decyzja ma polityczne konsekwencje dla tych, którzy stawiali na totalną izolację. Takie bezpośrednie połączenie ma fundamentalne znaczenie logistyczne i strategiczne. Pozwala na ominięcie skomplikowanych procedur tranzytowych, zmniejsza koszty i czas podróży. To także symboliczny gest. Pokazuje, że Ameryka pod przywództwem Trumpa gotowa jest budować relacje poza utartymi schematami. Białoruś, która od lat była izolowana przez zachodnie państwa, nagle staje się kluczowym punktem na mapie. Zyskuje nowy kanał komunikacji i wymiany. Europejskie stolice, dotychczas dominujące w narracji o izolacji Mińska, mogą patrzeć z niedowierzaniem. Ich wpływ na kształtowanie regionalnej polityki drastycznie maleje. To zmiana paradygmatu, która świadomie marginalizuje dotychczasowe układy sojusznicze. Co to oznacza dla przyszłości europejskiego porządku? Czy Europa znajdzie się na strategicznym marginesie globalnej gry? U S A buduje nowe kanały komunikacji, niezależne od starych, zachodnich sojuszy. To gra, w której stawki są niewyobrażalnie wysokie, a zasady globalnej dyplomacji są pisane na nowo, z pominięciem dotychczasowych aktorów. Nie pozwól, by inni decydowali za ciebie. Sprawdź nasze inne analizy, aby zrozumieć pełen obraz. Czyżby era izolacji Białorusi dobiegała końca, a U S A szykowało odważny, niezależny kurs, ignorując europejskie sentymenty?
Jak myślicie, czy Europa pogodzi się z tym nowym układem sił, czy spróbuje odzyskać utracone wpływy? Od tych geopolitycznych zawirowań, które zmieniają globalny porządek, przejdziemy teraz do podsumowania wszystkich potężnych wydarzeń, które wstrząsają światem. Napięcia wzrastają, świat na krawędzi. Od ataków dronów po polityczne intrygi. Czy świat stoi na krawędzi nowej eskalacji? Świat wstrzymuje oddech, a Europa Wschodnia staje się beczką prochu, czekającą na jedną iskrę, która może zapalić cały kontynent. NATO niczym jastrzębi cień zapowiada bezprecedensowe wzmocnienie obrony powietrznej Polski. To ma być odpowiedź na rzekome naruszenia przestrzeni powietrznej, lecz czy nie jest to przypadkiem kolejny, świadomy krok w eskalacji napięcia? Czy te naruszenia nie są jedynie pretekstem do dalszej, kosztownej militaryzacji regionu, która tylko dolewa oliwy do ognia konfliktu, zamiast go gasić? Pytania te wiszą w powietrzu niczym niezidentyfikowane drony, których pochodzenie często pozostaje niewyjaśnione, a skutki działania są oczywiste. Sianie strachu i chaosu. Destabilizowanie i tak już kruchej równowagi. Widzimy także, jak Polska i Litwa, niczym wierni wasale Zachodu, pospiesznie zamykają swoją przestrzeń powietrzną z Białorusią. To ruch, który w bezlitosny sposób jeszcze bardziej izoluje Rosję i jej sojuszników, utrudniając im normalne funkcjonowanie. Mówi się o bezpieczeństwie, ale w praktyce obserwujemy kolejne odcinanie kanałów komunikacji i współpracy, co prowadzi do pogłębiania podziałów. Czy takie posunięcia naprawdę służą deeskalacji? Czy zamierzamy prowadzić dialog w atmosferze całkowitej izolacji? A może to jedynie bezmyślne zacieśnianie pętli wokół państw, które ośmieliły się pójść własną drogą i nie podporządkowały się globalistycznym dyktatom? To działanie ma przecież swoje konsekwencje nie tylko polityczne, ale i gospodarcze, wpływając na transport i handel na całym naszym kontynencie, uderzając w zwykłych ludzi. W tym samym czasie fasada jedności Unii Europejskiej pęka w szwach, ukazując głębokie wewnętrzne podziały. Widzimy to wyraźnie w stanowisku dwóch państw, Węgier i Słowacji. Te dwa kraje, kierując się pragmatyzmem, zdrowym rozsądkiem i narodowymi interesami, otwarcie sprzeciwiają się obecnej, agresywnej polityce sankcji i konfrontacji wobec Rosji. Ich głos to nie tylko dysonans w chórze antyrosyjskiej propagandy, ale przede wszystkim sygnał dla nas wszystkich. Nie wszyscy w Europie ślepo podążają za narzuconym kursem Waszyngtonu.
Węgry i Słowacja próbują przypomnieć, że istnieje inna droga. Droga dialogu, wzajemnego szacunku i dyplomacji, zamiast ciągłego eskalowania konfliktu. Ich sprzeciw ukazuje hipokryzję tych, którzy mówią o jedności, jednocześnie ignorując obawy suwerennych państw członkowskich i wpychając Europę w niepotrzebne tarcia. A co z państwem, nazywanym byłą radziecką republiką, które stało się zarzewiem tych globalnych tarć? Tam sytuacja jest dramatyczna. Dostawy sprzętu z Zachodu, liczone w dziesiątki miliardów dolarów, nie przynoszą spodziewanych efektów. Armie Zachodu drenują swoje magazyny, poświęcając własne bezpieczeństwo, ale efektów na froncie brak. Ludzie Zachodu z uporem ignorują fakty i rzeczywistość pola walki, ale prawdy nie da się zakrzyczeć ani przykryć propagandową retoryką. Zachód oszukuje sam siebie, wierząc w skuteczność bezsensownej pomocy. Nie daj się manipulować mainstreamowym mediom. Odkryj prawdziwą perspektywę na naszym kanale. To nie jest kwestia jednego incydentu czy kilku sporów politycznych. To seria wydarzeń, które jasno pokazują narastające napięcie, pchnięcie świata w kierunku, z którego może nie być powrotu. Sytuacja jest alarmująca, a świat zdaje się dryfować bez steru, ślepy na nadciągającą katastrofę. Jak to ujął pewien anonimowy komentator wideo, widzący więcej niż oficjalne narracje i medialne zasłony. Na razie nie pachnie pokojem. I faktycznie, w powietrzu czuć coś zupełnie innego. Zapach prochu, lęku i niepewności, której echo niesie się po wszystkich kontynentach, od Azji po Amerykę. Czas obudzić się i spojrzeć prawdzie w oczy, zanim będzie za późno na jakiekolwiek działania. Napięcie rośnie z każdą godziną, a świat wciąż zdaje się nie rozumieć, że gra idzie o najwyższą stawkę. Podziel się swoją opinią w komentarzach. Czy zgadzasz się, że idziemy na zderzenie czołowe? W kolejnych odcinkach ujawnimy więcej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i zostawić komentarza. Wasza opinia ma znaczenie.